Drodzy Państwo, bardzo serdecznie Was witam i sądzę, że to dzisiejsze przedstawienie, które dzisiaj będziemy mieli przyjemność obejrzeć, ono w jakiś sposób dodatkowy podniesie jeszcze nasze oczekiwania tej radości do takiego poziomu, że kolejne uroczystości będą na pewno okraszone czymś więcej z Państwa strony. Uważam, że nie tylko małe dzieci, które mieliście okazję 11 tutaj na scenie oglądać harcerze lub zuchy, bardzo piękne uroczystości tutaj nam okrasiły, ale też było masę osób w tym tak zwanym drugim, trzecim, czwartym wieku i było to naprawdę bardzo piękne, jeżeli obok osoby w średnim czy starszym wieku siedzi z boku maleństwo, które również śpiewa nasze pieśni. A te pieśni mają, jak mówiłem już kiedyś, ogromne znaczenie w naszej kulturze. Witam Państwa serdecznie i cieszę się, że możemy razem te święta jeszcze kontynuować w kolejne dni.